Zastrzeżenia. By stworzyć sobie jeszcze większe trudności, idziemy na rękę kusicielowi, wysłuchując jego zastrzeżeń lub znajdując najróżnorodniejsze trudności, które wcale mogą nie zaistnieć. Zapominamy przy tym, iż równocześnie z powołaniem zjawia się szczególna łaska powołania, przy pomocy której, jak zapewnia nas apostoł, uczynić możemy wszystko. 1. Mogę nie wytrwać. Jeśli mielibyśmy wahać się w obawie przed możliwością niepowodzenia, niewiele zdziałalibyśmy na świecie. Kościół jednak przezornie chroni przed tym niebezpieczeństwem, udzielając kandydatowi do stanu duchownego dosyć czasu w nowicjacie, by wypróbował, czy rzeczywiście ma powołanie i czy nadaje się do takiego życia. Opuszczenie względnie usunięcie z domu próby nie jest powodem niełaski, lecz jedynie oznaką, iż Bóg inne żywi zamiary w stosunku do danej duszy. Świętemu Józefowi z Cupertino, jako nieodpowiadającemu wymaganiom, odmówiono kilkakrotnie przyjęcia do zakonu franciszkanów. Wstąpił on do zakonu kapucynów, był jednak i stamtąd usunięty po odbyciu ośmiomiesięcznej próby. Sądzono bowiem, iż nie ma powołania. Litując się nad nim, przyjęto go ostatecznie do zakonu franciszkanów, gdzie dokonał swego świętego żywota. Suarez twierdzi, iż winniśmy mniej wagi przywiązywać do własnych możliwości w tym względzie, niż do pomocy łaski. W Bogu bowiem powinniśmy przede wszystkim pokładać nasze nadzieje. Nie opuści On nas, jeśli tylko wierni będziemy Jego natchnieniom. Skoro wzywa tych, którzy Go nie szukają, tym więcej dopomoże tym, którzy wysłuchali Jego wezwania. Gdybym tylko wiedział, że zdołam wytrwać, mówił autor Naśladowania. I usłyszał zaraz wewnętrzną odpowiedź Boga. Uczyń teraz, co uczyniłbyś wtedy, a będziesz bezpieczny. Miast opierać własne obawy na przykładach nielicznych jednostek, które nie wytrwały w danym im powołaniu, mówi święty Jan Chryzostom: czemu nie naśladować tych licznych, którzy wierni przyjętym zobowiązaniom znajdują w zakonie spokój, szczęście i zbawienie? 2. Mogę zapaść na zdrowiu.
Żaden zakonnik nie został usunięty z zakonu po złożeniu ślubów, wyłącznie z powodu złego stanu zdrowia. Jeśli Bóg nie da dostatecznych sił dla przebycia nowicjatu, jest to wyraźnym dowodem, iż pragnie On widzieć nowicjusza gdzie indziej. I tak święty Benedykt Józef Labre, czując, iż nie zdoła wytrwać w zakonach cystersów i kartuzów i po dwukrotnej próbie wstąpienia do trapistów przekonał się, iż powołanie jego leży gdzie indziej, mianowicie w doskonałym naśladownictwie skromnego, ubogiego i pełnego cierpień życia swojego mistrza. Doświadczenie wykazało wielokrotnie, że regularne życie w pewnej zamkniętej społeczności przynosi nieocenione usługi tym, którzy są słabego zdrowia. Bóg bowiem wynagradza szlachetność ducha i wiarę tego, który chce mu służyć mimo ułomności, dodając mu nowych sił i nowej tężyzny. Ojciec Surin nakłonił swoją matkę, by wstąpiła do zakonu karmelitanek w 56 roku życia. Była ona osobą tak wątłego zdrowia, iż miała przy sobie stale 4 pielęgniarki. W okresie 15 jednak lat, które spędziła w klasztorze, wypełniając wszystkie nakazy reguły, nie była ani razu w lecznicy. Inna karmelitanka, pani Seyekort, która dożyła do 80 lat, nigdy nie zachowywała postu przed wstąpieniem do klasztoru z uwagi na słabe zdrowie. Święty Bernard służył Bogu wiernie w ciągu 63 lat, nie przestając czynić pokutę, poszcząc i wykonując wszystkie wyznaczone mu prace, mimo iż od chwili wstąpienia do zakonu zapadł na zdrowiu i stale pluł krwią. 3. Sprawiłbym ból rodzicom. Gdy szatan widzi w człowieku powołanie duchowne, czyni wszystko, by przeszkodzić mu w poświęceniu się temu powołaniu. Najpotężniejszym i najniebezpieczniejszym jednak środkiem, z którego korzysta, jest miłość do rodziców. Czyni on ją tak słuszną i tak zrozumiałą, wykorzystuje tak zręcznie zbudowane na tej podstawie sofizmaty, iż nieszczęśliwa dusza nie może zdecydować, jakiego słuchać głosu, czy tego, który ją wzywa, czy też tego, który każe jej pozostać. Święty Alfons Liguori stwierdził, iż największą próbą, jakiej doświadczył w życiu, było oznajmienie ojcu o powziętym postanowieniu opuszczeniu tego świata. Drogi ojcze, widzę, iż cierpisz dla mnie. Muszę jednak oświadczyć, iż nie należę już do tego świata. Bóg wezwał mnie do siebie i zdecydowany jestem pójść za Jego głosem.
Przez 3 godziny ojciec trzymał go w swych objęciach, płacząc i powtarzając: nie opuszczaj mnie, synu. Nie zasłużyłem na takie traktowanie. Jeśli wysłuchałby on tego patetycznego apelu, Kościół straciłby jednego ze swych największych świętych. Na szczęście jednak pamiętał on słowa tego, który mógł nazwać siebie najczulszym i najszlachetniejszym pośród ludzi. Nie mniemajcie, żebym przyszedł puszczać pokój na ziemię. Nie przyszedłem puszczać pokoju, ale miecz. Bo przyszedłem rozłączyć człowieka przeciw ojcu jego i córkę przeciw matce jej. Kto miłuje ojca lub matkę więcej niż mnie, nie jest mnie godzien. Straszna odpowiedzialność ciąży na sumieniu tych rodziców, którzy przez egoizm czy źle pojętą miłość zdołają uniemożliwić swym dzieciom wysłuchanie wezwania Bożego i bez żadnych skrupułów nie dopuszczają tych, których On przyciąga do siebie. Mogą oni cieszyć się tym, iż nieco dłużej będą obcować ze swym potomstwem, lecz pewnego dnia będą musieli odpowiadać przed sędzią za ogrom dobra, które przed dziećmi swymi ukryli i za dusze tych, których postępowaniem swoim zgubili. Chociaż miałoby to być wielką ofiarą, czy nawet poważną stratą, żaden rozumny ojciec nie marzyłby nawet przez chwilę o tym, by przeszkodzić w małżeństwie, które dziecku jego przyniosłoby radość i szczęście. Dlaczego zatem przeszkadzać w tym świętym przymierzu zawartym w niebie i przynoszącym nierównie więcej szczęścia? Święty Ambroży pyta, czy słusznym jest, by młoda dziewczyna bardziej była skrępowana w wyborze Boga na swego oblubieńca niż w wyborze ziemskiego oblubieńca? Matce rodziny, która sprzeciwia się zakonnemu powołaniu córki, można by odpowiedzieć: wyszłaś za mąż i dobrze postąpiłaś. Czy uczyniłabyś tak, gdyby zmuszano cię do wstąpienia do klasztoru? 4. Zdziałałbym więcej dobrego na ziemi. W wyjątkowym wypadku i w warunkach, które są mało prawdopodobne, twierdzenie takie może być słuszne. Lecz wskazuje ono zazwyczaj na brak zrozumienia ogromnych korzyści, jakie płyną z życia w stanie duchownym i zasługi, jaką zdobyć można żyjąc według złożonych ślubów. Czyż święty Franciszek, święty Dominik lub święty Ignacy zdziałaliby więcej dla chwały Bożej, gdyby prowadzili pobożny żywot ludzi świeckich? I czyż nie byłby świat biedniejszym, a pustszymi niebiosa, gdyby znani nam z historii święci i święte odmówili przyjęcia łaski, która była im ofiarowana?
5. Świat potrzebuje dobrych ludzi. Lecz czy Bóg pragnie, bym i ja tam był? Jeśli tak, po cóż zatem wzywa mnie, bym świat ten opuścił? Muszę przecież przyznać bez wahania, iż wie On, co jest dla mnie i dla Jego chwały najlepszym. I z zamkniętymi oczyma winienem podążać za Jego głosem. Ojciec Oliphant, jeden z jezuitów męczenników, tak odpowiada na zastrzeżenia młodego człowieka, który pragnął żyć życiem świeckim. Rodzice moi, mając już przygotowane plany co do mej przyszłości, czegoż jednak pragnie Bóg? Na stanowisku, które im ofiarowuję, cieszyć się będę szacunkiem ludzi. Lecz Bóg? Moje naturalne zamiłowania ciągną mnie w tamtym kierunku. Lecz Bóg? Na pewno zdołam ocalić duszę moją, żyjąc życiem świeckim. Dobrze, lecz czy Bóg pragnie, byś ją tak właśnie ocalił? Przyjmując, iż mam wyraźne powołanie do życia duchownego, w którym będę miał więcej możliwości i będę sam lepiej przysposobiony do pracy dla dobra moich bliźnich, nie zdołam przekonać siebie samego, iż mógłbym więcej dobrego uczynić, postępując wbrew woli Boga. 6. Mogę być nieszczęśliwym w zakonie. Czy zatem świat jest jakimś rajem na ziemi, pełnym miłości, spokoju i szczęścia? Miejscem, gdzie nikt nie zazna smutku i bólu? Osoba duchowna może mieć wiele powodów i okazji do cierpień, wiele dni prób i smutku do przeżycia, wiele monotonnych, niekończących się i jednostajnych obowiązków, którym co dzień należy śmiało stawić czoła. Może ona jednak za świętym Pawłem powtórzyć: pełen jestem radości pośród wszystkich mych doświadczeń i zmartwień. Ojcze, powiedział pewien stary zakonnik trapista, tyle pociech znajduję wśród surowej ostrości naszego życia, że obawiam się, iż w przyszłym życiu nie znajdę już żadnych. Pewien zimowy wieczór, pisze święta Teresa z Lisieux, zajęta byłam mymi zwykłymi obowiązkami. Było zimno i ciemno. Nagle usłyszałam dźwięki wielu instrumentów muzycznych, jakby z zewnątrz dochodzące, i wyobraziłam sobie bogato umeblowany, wspaniale oświetlony salon, tonący w przepychu dekoracji i ozdób. Młode, wykwintne ubrane panny siedziały w salonie i prawiły jedna drugiej komplementy bez treści.
Spojrzałam wtedy na biedną chorą, którą właśnie opatrywałam. Zamiast muzyki słyszałam jej skargi. Zamiast wspaniale urządzonego salonu widziałam puste kamienne ściany klasztoru, słabym jedynie światłem oświetlone. Kontrast ten był nad wyraz słodki. Przyćmione światło ziemskich radości było mi niedostępne. Lecz światło Boże świeciło jasno dookoła mnie. Nie, nie zamieniłabym tych 10 minut, których wyrzekłam się aktem mego miłosierdzia, na 10 000 lat ziemskich rozrywek. 7. Być może, iż nigdy nie miałem powołania. Wielu ludzi wahało się poważnie i głęboko co do rzetelności ich powołania, obawiając się przy tym, iż zwodzili oni siebie samych i że nie zdołaliby zapewnić zbawienia swych dusz w stanie duchownym. Słodycz i pragnienie poświęcenia jakby już znikły. Wszystko wydaje się nużącym. Modlitwa, duchowna lektura, nawet rozrywka. Dostatecznie przekonywujący to znak, myślą oni, iż Bóg nigdy nie pragnął, abyśmy się poświęcili życiu duchownemu. Teologowie, a na ich czele święty Alfons Liguori, przyjmują jako zasadę, iż gdyby ktokolwiek przywdział szaty zakonne, nie mając nawet powołania i wytrwał przez okres nowicjatu, Bóg ześle takiej osobie na pewno powołanie w chwili składania ślubów. Wszelkie wahania lub wątpliwości okazane po powzięciu decyzji byłyby zdradą. Ten, kto przykłada się do pługa i ogląda w tył, nie jest mnie godzien. Ponadto owa niechęć, czy nawet odraza, na którą cierpią niektórzy w ciągu całego ich życia w zakonie, nie świadczy o braku powołania, jeśli tylko chcą i zdołają wytrwać. Bóg poddaje próbom ich wierność po to, by zwiększyć ich zasługi. 8. Zaczekaj, zaczekaj, zaczekaj. Gdybym był na twoim miejscu, nie spieszyłbym się tak bardzo. Lecz Jezus nie pozwolił młodemu pozostać, nawet po to, by pochował ojca. Niech umarli grzebią swych umarłych, rzekł on. Ty chodź i idź za mną. Spiesz się i nie zwlekaj. Nie poznałeś świata. Wiem, iż jest on moim największym wrogiem, towarzyszem i pomocnikiem mego śmiertelnego wroga szatana, niebezpieczeństwem, którego winienem się obawiać i od którego winienem uciec.
Za młody jesteś, zaczekaj chwilę. Czy winienem czekać, aż nieczyste tchnienie świata splami cudne piękno mej duszy, którą Bóg ukochał dla jej nieskalanej czystości i pragnie mieć ją dla siebie? Dobrze jest dla człowieka, jeśli dźwiga jarzmo od czasu swej młodości.